Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi i witam was w kolejnym oczywiście materiale z gry Pokemon X. No ostatnio troszkę się działo, zwiedziliśmy sobie tutaj ten fajny taki budynek. Oprócz tego pojmaliśmy, bo tak to można powiedzieć, ja go nie złapałem, ja go pojmałem, tego mordercę Snorlaxa, który teraz zwie się Siphon. No i zobaczymy, czy będzie się w ogóle sprawdzał. I co to jest? About the photo stop spot, co ja tutaj sobie mogę... Do you want to call? Zadzwońmy po Phila. No i co? Przyszedł jakiś tutaj sobie Phil. No zróbmy sobie fotkę. No okej. Chcę zobaczyć, czy on będzie robił fotkę z naszymi Pokemonami. Nie. Aha, no ja tak chcę równo na siebie. Myślałem, że nasze Pokemony też tu będą. Czekajcie, mogę przybliżyć. A nie, w górę, w dół. Okej. Ale to którym tu się robi te foty? Zrobiłem? Chyba tak. Chyba zrobiłem. Okej. No niech będzie. Mamy, o tak, na Nintendo 3DS zapisana mi się fota, no super. Czy chcę wskazówkę? Jaką? How much would... Aha. Nie, ja nie chcę. Ja już tu nie będę nikomu płacił. Już się nauczyłem, żeby nie płacić tu nikomu. Te ich tipy są żałosne. Tam jest wejście do jakiejś jaskini. Co to w ogóle za jaskinia jest? Mogę to odczytać? Aha, że to jest jakiś skrót do Slug City. I Southwest of here. Aha, ja chyba miałem się do Umbret udać, a nie do tej jaskini. Tak nie wiem. Zaraz sobie popatrzymy. Gdzie to mieliśmy iść? Tu mamy coś ciekawego. Halo? Jest tu coś fajnego? Nie wiem. Ale jest trawa i są tu dzikie Pokemony, a wśród tych dzikich Pokemonów mamy Croagunka. Ech, idźcie z tymi Croagunkami, ja już nie chcę tego Pokemona. Kurde, ja tu chcę jakieś nowe Pokemony i ktoś może powiedzieć, o, no i złapaj Snorlaxa z pierwszej. Ale mówiłem, że ten Snorlax to zupełnie inna sprawa. Ten Snorlax to co innego. Persim Berry. Okej, powiedzmy, że no może być. W ogóle dzisiaj nagrywam o wcześniejszej godzinie, dlatego jak się będzie ściemniał obraz, możecie mnie zobaczyć. Hehe, pozdrowionka. Jak nagrywam w nocy jest, <clears throat> no zobaczymy obraz lepszy, ale dzisiaj chcę tak akurat raz nagrać wcześniej te Pokemony, bo tak mi pasuje akurat dzisiaj, <laughs> więc musicie wybaczyć, że troszeczkę gorsza może być jakość obrazu. Akurat dziś, no mówię, no bo jak nagrywam w nocy, to zdecydowanie jest lepiej. O nie, ten Pokemon będzie się leczyć, dobra, mam tu w dupie takie walki z Volbeatami. Żałosny Pokemon, żałosne leczenie. Ej, genialnie. Widzicie teraz, jak to wygląda, bo niektórzy się zastanawiają cały czas, ale Judi, jak ty to nagrywasz? Jak ty to robisz? Przecież jakiego emulatora używasz? Podeślij mi nam linka. Naprawdę, dostałem już tyle ludzi, mimo tego, że opowiadałem, jak to wygląda.
Aha, ona nam leczy Pokemony. Ja tak miałem sobie... Ja się specjalnie wracałem leczyć Pokemony, no żal. No i co? Mamy tutaj jakieś przejście. No i właśnie, o, Muriel Code. No i właśnie jeszcze opowiadając o tym, dostałem tyle wiadomości, mimo tego, że cały czas mówię, że nagrywam po prostu kamerką ekran, to wszyscy wciąż pytają się, co to za emulator. Ech, nie wiem. A kim wy? O, to wy! Super. Jak sobie radzi mój Frogadier? A wiesz co? A bardzo, bardzo dobrze. Nie jest źle, nie narzekamy. Coastal Kalos Pokédex. Dodali mi jakiś apkę do Pokédexa prawdopodobnie. No i co jest? Ja tam nawet nie chcę tego sprawdzać. Myślicie, że dla mnie to się liczy. Czekajcie, jest tu kolejna trawa. Kurde, jakieś płotki, żeby tutaj się tak nie cofnął, że już nie będę mógł stąd wrócić. Ja się chcę po prostu troszeczkę rozejrzeć po tej okolicy. Im więcej się rozejrzymy, tym lepiej. No i co? Jakie Pokemony? Axiu, o kurde. No to teraz jestem troszeczkę zaskoczony. A i może w tej okolicy są smoki. O kurde, to byłoby naprawdę świetne. Smoki w tej okolicy, super, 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 super sprawa. Przywalmy Spounda może. On ma w ogóle 19 level, te levele przeciwników są coraz mocniejsze. Wiem, że Water Pulse jest niezbyt efektywny, ale chyba i tak będę bił właśnie z Water Pulse'a. Tak mi się wydaje, że to jest jednak chyba przynajmniej na chwilę. O, Dual Chopa próbował mi walnąć, cwaniaczek. Frogadier jeszcze nie jest tutaj. O, widzicie, mimo tego, że not very effective to niezły, jeszcze spowodowało konfuzję, więc no lepiej być nie może. Jak się sam walnie i ja uderzę, to wygramy. Tak jest, no to już wygraliśmy, to jest już pewne. Dawaj, dawaj Dark Girl. Pierwszy smok pokonany w tej serii, bo chyba jeszcze z żadnym smokiem nie walczyliśmy. A przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, wy możecie powiedzieć, czy były walki z jakimiś smokami, czy jednak nie. Grot 20 level. Ej, serio? Grot już ma 20? No idzie jak burza. Taka prawda. Jeszcze może czekajcie, bo ja sobie tutaj tak przechodzę. Spoko, to jest fajne i w ogóle. No i oczywiście znowu jakiś dziki Pokemon. No zobaczymy, może tutaj coś nowego występuje. O Jezu, świnia, świniak. Nie chcę świniaka. Nie chcę spońka. Wynocha ze spońkami. Nie będę świni trenował. Jeszcze skaczącej. W ogóle ten Pokemon, nie wiem czy wiecie, ale jego opis w Pokédexie jest taki, że jak on przestanie skakać, to jego serce się zatrzyma. Dlatego ten Pokemon musi cały czas skakać. Straszne, co? Czekajcie, chcę jeszcze wyjść, ponieważ już nie pamiętam, czy jak ja tutaj przechodziłem, To ja sobie poszedłem od razu tam... A nie, bo czekajcie, bo tam jest tylko w dół. Tu nie ma, nie, bo już chciałem się czegoś upewnić. Czy ja tutaj nie pominąłem jakiejś dróżki? Okej, nie no dobra, no chyba trzeba tutaj się rozglądać po prostu. Chciałbym jeszcze zobaczyć... Aha, dobra, tu nie przejdziemy. Nie, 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 bo tak się nie rozglądałem i nie wiedziałem. Ej, dobra, w jaskini też są Pokemony, no i super. Powiedzcie, co to za Pokemon. Ojejku, naprawdę... Ja wiem, że w szóstej generacji nie ma jakoś tak bardzo wiele nowych Pokemonów. No bo tak wiele ich zbytnio no nie dochodziło. No ale kurde, no trochę mi smutno. Wolałbym jednak więcej. A tu nic z tych rzeczy. Nic, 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 nic. No i co? Przeskakujemy tu przez murki. Znowu przez murki. Co ja tu całe życie mam przez murki przeskakiwać? Ale to przynajmniej idę w dobrym kierunku raczej. O, zobaczcie, było warto. Było warto, dostaliśmy HP upa. No to w sumie dobrze, no do wbijania EV-ek to takie to nie jest złe, no. Czemu nie? Może być. Trzeba iść jednak dalej. No, come on. No, Drifloon. Drifloon, Drifloon, spoko, ale no Drifloon to też nie jest to, co chciałem. To już jest wyżej niż pierwsza generacja, to jest już czwarta generacja. Więc, no okej. Tutaj wszędzie są jakieś te do przestawiania skały, ja tego nic tu nie mam. Halo, na pewno możemy walczyć. Czy to jest jakiś ogrodnik, czy kto to jest tak właściwie? Zaraz zobaczymy. Nie, to jest jakiś Rising Star Reese. Ma 3 Pokemony. Dawaj, gościu. Dawaj. O, ale ma jego. On był... Ej, czekajcie, bo teraz, żebym się nie pomylił. Pancham to jest właśnie szósta gena. Ej, dobra, no to ja bym Panchama to akurat bym chciał. To jest Pokemon, jak się nie mylę, ciemność, walka. Znaczy tutaj to chyba ma inne typy w pierwszej formie, ale w ostatecznej. Więc no dość przydatny mógłby być to Pokemon. Kurde, zdążył mnie uderzyć. Z Arm Thrusta dostajemy. Ile razy? Dwa. Dwa razy. Dobra, już myślałem, że będzie jeszcze więcej, ale jednak na dwóch zakończył bicie, więc dobrze. Dobrze, dobrze, może być. A i może Siphona wypróbujemy. W sumie to jest Snorlax, nie wiem, czy będę go trenował, ale może... Chociaż nie, na razie dobra, bo mówię, Snorlaxa nie wiem, czy ja będę trenował na pewno. Skiddo. O, no to zmienimy. Nie, dobra, to dajmy na chwilę, tak żeby się sprawdził, żeby pokazał. Skiddo to był ten fajny Pokemon roślinny. Ta owca, baran, nie wiem jak nazwać. No w każdym razie spoko Pokemon. No wystawiaj go, dokładnie, to jest on. Co ty masz za ciosy? Kurde, mam tak słabe ciosy na tym Siphonie, że on ma tylko jakiegoś... No, on mnie bije z tackle, ja go biję z tackle. No, tylko myślę, że mój to będzie jednak mocniejszy. O! Siphon jest masa. Jest masa, trzeba przyznać. Patrzcie, co z tego, że ten go bierze na rogi, to mu niewiele pomoże.
Dokładnie, jeszcze skryta Siphon przywalił. Co tu się dzieje? Dobrze jest, nie dostał level upa. A kto jest kolejny? Goldeen. Dobra, to może sobie zmienimy i wystawimy Patty. Patty, idziesz ty. Jak mówię, ja tu czekam, żeby próbować już walki Wercią, że ona tutaj będzie się sprawdzać. No mówię, może i będzie brzydkim króliczkiem, ale no cóż, może niektórym będzie się podobać. Ten, wiecie, w tej formie. Ja nie wiem, jak ona wygląda nawet. Chyba nie aż tak strasznie. No i nie. Super Sonic. Największe zło. Największe zło ever. Dawaj jeszcze raz Struggle Bug. Proszę tylko traf. Chcę już zakończyć tę walkę. O nie. Patty uzna, że nie, nie, nie. Nie będziemy kończyć tej walki w taki sposób. Ja tutaj mam ochotę jeszcze sobie troszeczkę powalczyć. Co z tego, że będę sama się uderzać po głowie. Nie no dobra, teraz może już uderzyć. Mam taką nadzieję. No nie no, serio? Patty. Patty, ogarnij się. No i dostajemy jeszcze, wiecie, my dostajemy speka, który jest super efektywny. Jeszcze skryta bije, cholerna Goldeen. No proszę cię, Patty, no przywal teraz, nie sobie. No. No i znowu się nie posłuchała. No i jeszcze pek. No dobra. Patty niestety poległa w tej walce. Troszkę jej nie poszło. Nie oszukujmy się. Dobra, Wercia, słuchaj, to jest dla ciebie moment, żeby wygrać. Ja wiem, że ty jeszcze nie masz jakiegoś mocnego ataku ani nic. No ale kurde, tutaj trzeba próbować. Spróbujesz tego takedowna zdjąć, Goldeen. Dawaj, takedown, cała moc. Ach, kurde. Troszkę brakło. No jeszcze dostajemy, nie no, jak ten Super Sonic znowu będzie działał tak super świetnie, to mnie cholera trafi. Nie no, błagam. Użyjmy jeszcze sobie teraz Quick Ataku. Proszę, Wercia, przywal, Goldeen. Dobrze, no i widzicie, Wercia się słucha. No i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że sporo expa będzie, że może nie no, 17 to jeszcze pewnie nie będzie levela, no bo dopiero co wbiliśmy jednak ten level up. Siphon 17 też dostał, no może mieć. Chip Away, co to za atak w ogóle, kurde, Chip Away. To jest atak typu normalnego, 70 mocy. Zamiast tego Defense Curl zdecydowanie nie chcę w ten sposób zwiększać obrony. Jak już bym miał mieć cios pod Snorlaxa, to jest bardziej Curse, który jeszcze zwiększa atak. No może i obniża speeda, ale jest tak świetny. A Snorlax i tak jest wolny. Więc no zdarza się. No i super. Udało nam się. Wygraliśmy. No chyba idę w dobrym kierunku, tak mi się wydaje. Przynajmniej tak mi się wydaje. No witam. Ten ma Machopa zapewne. Powiedział, że ma Machopa, to chyba nie kłamał. Zaraz zobaczymy, czy to jest oszukista, czy jednak nie.
Masz Machopa, jednak nie oszukałeś. To bardzo dobrze. No to Dargirl teraz. Patty już zemdlała, nie może walczyć. Dobra, Water Pulse na Machopa. Kurde, te levele są coraz wyższe. Tu będę musiał rzeczywiście trenować, bo... Znaczy trenujemy, moje Pokemony idą tak, wiecie, w górę, tak równiutko. No ale rywale też nie odbiegają wcale tymi levelami. Ale to dobrze. Za łatwe walki to też byłoby niefajne. Dobra, Machop poległ. Za Machopa może trochę więcej expa będzie. Zobaczymy. No, nie, no 261. Takie standardy. Ale to był jego jedyny Pokemon, więc poszło i tak sprawnie. No to dobrze. Niech idzie. Co my tam mamy dalej? Tu jeszcze jest jakaś trawa, nie wiem, czy jest tam sens wchodzić. Na razie... Aha, nie wiem, czy jest sens wchodzić, a tu nigdzie nie przejdziemy. No nieźle, Judi. Tam też nie wiem, czy jakoś można. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy po prostu przejść, zobaczyć, czy tutaj coś za tą trawą jest. Czuję, że coś tu może być jednak, no ale... Aha, no oczywiście spońki. Nie no dobra, to cały czas te żałosne Pokemony. Jakby tutaj nie mógł być jakiś, nie wiem, Pancham właśnie. To już byłoby zdecydowanie lepsze, przyjemniejsze, fajniejsze dla oka. Ech, mech, mech, mech. Możemy iść dalej. Mam nadzieję, że tutaj jest przejście. Are you kidding me? Czekajcie, bo lol? Ale jak ja chcę przeskoczyć... Czekajcie, ja tu na skos mogę chyba skakać, tylko coś mi nie wychodzi. Leafstone'a dostaliśmy. O. No nieźle. Leafstone zawsze na propsie. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, bo ja to muszę jakoś... No, o co chodzi? Czemu nie mogę na skos skakać? Może mogę, a nie potrafię. No, próbuję ludzie na skos skoczyć. Śmiejcie się, śmiejcie się ze mnie, ale próbuję. Daję gałkę na skos, a on w prawo albo w lewo. Może nasza postać nie potrafi inaczej. No trochę smutne to. No naprawdę, choćbym chciał tam w dół. Ja tam muszę jakoś w dół. A nie, czekajcie, może właśnie o to chodzi, żeby zacząć po prostu od innej... Nie no, co to mi da? Ej, no teraz jestem w małym szoku, bo coś zepsułem. Znaczy ja tam chyba mam iść. Tylko nie wiem, jak skakać. Ej, serio, Judi? Naprawdę. Naprawdę nie wiem. No ludzie, ja nie mogę skoczyć na skos, no śmiejcie się ze mnie, ale no nie potrafię. Przecież daję wajchę na skos. Wajcha na skos. Skacz do cholery. Tylko nie w te, ani w tamte. Czekajcie, a może dwa razy? Nie no, choćbym próbował, no mówię, najlepiej jak potrafię na skos.
Aż próbuję tymi strzałkami jeszcze coś wymyślić. Przecież strzałki jak klikam też dwie naraz, to to też nic nie pomaga. Nie no, może to jest złe miejsce, może ja źle poszedłem, może tutaj tam i tak nic nie, no nie wiem. Teraz to się trochę zagubiłem. Teraz jestem naprawdę trochę zagubiony i nie wiem, o co chodzi. Czy ja poszedłem dobrze, czy ja poszedłem źle. Nie mogę zeskoczyć do wody. Chłe, chłe. Nie da się. Nie da się zeskoczyć do wody. Nie wiem, gdzie iść. Nie wiem, co robić. Moje życie stało się smutne. Bo co ja mam zrobić? Halo? Czekajcie, jak tutaj jest to opisane? Tutaj jest ten znaczek. Chcę, no kurde, że skacz ty jakoś. Trainer keeps. Tips, Boże, keeps. Mech. Co ja robię? Ej, czekajcie, no nie wiem, jak ja tam, no przecież tego nie przesunę. Ej, nie mam strengtha, że jeszcze się upewnię. Czy nie, no nie mam, no w życiu zaraz. Gdzie ja tu mam w ogóle TM-y? A, tu są TM-y. Czy ja mam w ogóle jakieś takie super, w ogóle kata muszę kogoś nauczyć, bo na pewno będzie potrzebny. Kogo ja uczę naszego? Może nie. Może kata nauczymy... No dobra, Wercia niech się nauczy kata. Tak, niech się uczy. Ale zna już dość ruchów, dlatego oduczymy ją takiego ataku może jak Agility. Ja tego Agility tak nie będę tutaj jakoś używał, niech będzie zamiast Agility. No i pasuje mi. Dobra, tylko że to <laughs> no niewiele mi zmienia. Ja jestem trochę dzisiaj zagubiony. Możecie się śmiać lub nie, ale troszeczkę się tu zgubiłem. No tego nie przesunę. Wiadoma sprawa. Chodzi mi o to, czy... No dobra, bo ja tam przechodziłem sobie w ten sposób. Nie no, naprawdę się zgubiłem. Bo ja nie wiem, wydaje mi się, że powinniśmy przejść tak rzeczywiście po tamtych stopniach, nie wiem jak to nazwać, przeskoczyć. Tylko że to ewidentnie nie chce mi przeskoczyć na bok, no chyba że muszę zacząć od innego miejsca i tego nie ogarnąłem. Nie, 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 coś mi tu nie pasuje. Ja muszę się tu porozglądać bardzo dokładnie. A nie, czekajcie, bo to jest kurwa znowu to. No nie! Znowu po co ja tu przechodzę? Po co? Potem chodzę w te i we w te, po trawie i co chwilę mnie spotykają jakieś dzikie, złe Pokemony. No tak, no tu jeszcze raz muszę trawę przejść, no super. Super, Judi. Wszyscy są z ciebie dumni. Czekajcie, ja w ogóle tam, nie wiem, ja tu się rozglądam. Ej, w ogóle to ty możesz mi uzdrowić Patty, bo ona zemdlała, ona chce się poczuć troszeczkę lepiej. Więc proszę szybciutko leczyć. No dziękuję bardzo. Coś mi tu nie gra. Ej, naprawdę, ja się zastanawiam, czy ja idę dobrze, bo tutaj tak. Byłem sobie tu, ale mi chodziło o to, czy... Zaraz ja wchodziłem do tamtej jaskini, nie do tej jaskini.
Czekajcie, bo to jest inna jaskinia, może tu miałem się udać. No może okaże się, że ja tam w ogóle chodziłem sobie tylko w takich formach, wiecie, żeby sobie pozwiedzać, a powinienem być tutaj od początku. No na pewno o to chodzi, no. Ej, ma w ogóle tego. Tylko że to jest Pokemon z piątej geny. Pamiętam go, on w tego łabędzia takiego ewoluuje. Wiem, że Water Pulse nie będzie zbyt efektywny, ale no i tak jest lepszy niż te Quick Ataki w wykonaniu naszego Pokemona. I Wing Attack. No, widać te skrzydełka nie takie mocne wcale. Więc radzimy sobie, radzimy, radzimy. Dawaj, bij na kleta. Tak jakby zabrzmiało, weź bij na pleta. O Boże, to dziwnie brzmi. Nie wiem, dlaczego tak skojarzyłem sobie. Nie wiem. Przestańcie, nie pytajcie się. Nie wiem. Dobra. Zmieniamy Pokemona. Zmieniamy. Wercia. Ty masz już prawie 17 level. Jak mówię, ten Pokemon chyba na 18 ewoluuje. Ej, ale ten Pikachu jest słaby, on ma tylko 12. Jak będziesz bić z Mudslapa, który jest super efektywny. Play nice. To obniżało czy zmniejszało nam atak? Znaczy, no, w sensie, czy obniżało nam atak, czy zwiększało Pikachu, no ale widzę, że zmniejszało nam. No niestety, my zmniejszamy celność, co też jest spoko w Mudslapie, bo to cios, który naprawdę może bardzo zdenerwować. O, już na przykład nie bije z Quick Attacku, którego powinien mnie ten Pikachu uderzyć. Celność jeszcze bardziej spada, więc no walka tak na razie po naszej myśli jak najbardziej. Thundershock, no niestety nie mamy jeszcze typu ziemnego. Jakbyśmy mieli, to Thundershock byłby zupełnie, nic by nam nie zrobił, bo byłoby, że nie działa. Jesteśmy odporni na elektryczność. No ale to musimy poczekać do odpowiedniego levela. Trochę to niestety zajmuje, no ale co zrobimy? No nic nie zrobimy. No za Pikachu to powinno być dużo expa, no nie oszukujmy się. No i jest sporo. Jest 17 level dla Werci. Dobra, słuchajcie, jeszcze jeden level i Wercia ewoluuje w brzydkiego Pokemona. Aż to jest zbyt straszne, żeby ewoluowała w brzydkiego. O, Litleo. Litleo może być. Litleo może być jak najbardziej. To jest Pokemon ognisty. No to kolejny dobry pod Mudslapa. Mam nadzieję, ale mamy już i tak obniżony atak, więc kurde, zapomniałem. I tak jest obniżony. Ale zmniejszamy celność, może Litleo padnie. O kurde, ma headbutta. No headbutt to nie takie byle co. Tylko może jak jeszcze raz walniemy z Mudslapa, to może obniżymy tak tę celność, że Litleo już, podobnie jak Pikachu zresztą, no nie będzie trafiał. No zobaczymy. No chyba niestety nie. Dobra, ale Wercie się nie poddaje, ona nie będzie wycofywana, ona będzie tutaj próbować. Bij. Szkoda, że mamy obniżony ten atak. Ale ta obniżenie celności nie pomaga. O, w końcu pomogło. Kurde, tyle razy musiałem obniżyć celność Litleo, żeby w końcu trafić.
No i teraz niech już nie uderzy, bo to znaczy, że wygramy. O, super. Nie trafił z Embera, bo no padlibyśmy. No a ten Mudslap to już jest raczej ten kończący Mudslap. No dokładnie. Brawo, Wercia. Brawo, robisz swoje, robisz nam grę. Może być. Jeszcze troszeczkę i mówię, level upujesz. Oddish na końcu. No to sobie zmienimy. Jak Oddish, dajmy Vanquisha. Dawno się coś tak nie pokazywał chłopak. Dostaje tego expa, ale samemu to tak nie walczy jakoś dużo. Prawda? Dobra, Vanquish. Słuchaj, Emberem czy Pekiem? A Emberem bi. Chociaż ty chyba masz lepszy fizyczny atak, więc może trzeba było Speka. Nie no, dobrze, dobry wybór. Oddish nie miał opcji. No mamy zbyt dużo leveli różnicy, jesteśmy Pokemonem po ewolucji. No nie było opcji, żeby jednak ten Ember no nie załatwił. Tak jest. No co tu jest? Ej, no nie mówcie, że tu nie możemy przejść. Take the other entrance to the cave. Żartujecie. Że jednak ja miałem iść tamtędy? A to przejście jest zamknięte? Ej, dobra, bo ja tu muszę ewidentnie tam przez to przeskakiwać. Tak mi się wydaje. Nie wiem jak, ale mam. No tak. Jeszcze raz się posłuchajmy gościa. Jak chcę się tam udać, muszę się kierować best off heading back to Road 7. Take the other entrance to the cave. No tak, czyli muszę wejść innym przejściem do jaskini. Kurde, no żartujecie. No teraz to jestem trochę się zdziwiłem. Ło, tu Axew można normalnie łapać w tej jaskini. No powiem wam, że to no, łapanie Axew to byłaby super sprawa, tylko że no akurat no nie chcę się skupiać na Pokemonach z wcześniejszej generacji, a on jest z piątej. Kurde, ale fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć, no naprawdę. Okej. No tak, ja muszę się udać do jaskini ewidentnie. Tamtej. Przejść przez to wszystko. Niestety. Popełniłem jakiś błąd, że nie znalazłem tam przejścia, czegokolwiek. No słabo trochę. Powiem wam, że trochę słabo. Ale słuchajcie, dzisiejszego odcinka nie chcę robić wcześniejszego, bo mówię, będzie gorsza jakość i tak tego materiału, więc jak już nagrałem, to nie chcę robić jakichś tam długich tam przejść. Zobaczymy, czy sobie poradzę w kolejnym materiale. Wybaczcie dzisiaj za taki krótszy, ale kolejny będzie dłuższy. <laughs> Postaram się zrobić zdecydowanie dłuższy. Tak więc słuchajcie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrybujcie, jak subskrybujecie, kliknijcie w dzwoneczek. Ale to tyle na dziś, tak więc ja się z wami żegnam. Cześć i czołem i na razie. Hej!